Hejo, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Kosmo z tej strony, a to jest kolejny KOSmo News. Przepraszam was, że być może mam taki głos jakiś, jakbym był chory albo w ogóle coś w tym stylu, ale po prostu dopiero co wstałem i dopiero teraz do was nagrywam. Także wybaczcie mi. Ale tym razem przychodzę do was z dwiema informacjami. Jedna jest dosyć smutna, a dla niektórych zapewne może w pewnym sensie zakończyć przygodę z grą The Sims. Bardzo smutno ogłaszam się takie informacje, ale wiem, że ten film może trafić do wielu osób, więc postanowiłem opowiedzieć wam, co zdarzy się w najbliższej przyszłości z Simsami. A w dalszej części filmu, jakby można powiedzieć, że dalsza część filmu będzie troszeczkę bardziej radosna, troszeczkę sobie pospekulujemy. Tak, dokładnie. Wydaje mi się, że lepiej byłoby, gdybyśmy zajęli się tą zdecydowanie złą informacją. Zespół odpowiedzialny za pracę nad grą The Sims 4 poprzez stronę EA Help ogłosił, że w czerwcu 2019 roku gra The Sims 4 przestanie być wspierana na systemach 32-bitowych, co oznacza, że osoby, które posiadają 32-bitową wersję systemu w przyszłości nie będą mogli grać w dodatki, pakiety czy akcesoria, które wyjdą po zmianie działania gry, czyli we wszystkie dodatki, pakiety, akcesoria, które wyszły po dodatku Zostań Gwiazdą. Więc nawet jeżeli ktoś z Was kupił sobie na przykład dodatek Strangerville i ma 32-bitowy system operacyjny, to po czerwcu 2019 nie będzie mógł w niego grać. Zacytuję teraz wiadomość, którą przekazał zespół The Sims i mam nadzieję, że rozjaśni ona Wam wiele wątpliwości. Drodzy Simomaniacy, dzisiaj ogłaszamy pewne zmiany w specyfikacji The Sims 4 na komputerach PC i Mac. Od czerwca 2019 The Sims 4 nie będzie wspierane na komputerach z systemem operacyjnym macOS, który nie posiada nowej technologii przetwarzania grafiki zwanej Metal, lub na komputerach PC, które posiadają 32-bitowe systemy operacyjne. Apple ogłosił plany wycofania wsparcia dla technologii przetwarzania grafiki zwanej OpenGL i przejdzie do nowej technologii zwanej jako Metal. Z powodu tej zmiany zaktualizujemy The Sims 4 do pracy z Metalem. Dla tych, którzy nie mogą uaktualnić swojego systemu operacyjnego do wersji systemu obsługującego technologię Metal, zostanie udostępniona specjalna wersja The Sims 4 o nazwie The Sims 4 Legacy Edition. Ta aktualizacja spowoduje również utratę wsparcia dla systemów 32-bitowych. Staramy się kontynuować rozwój, ulepszać i optymalizować grę, a więc z tego powodu podjęliśmy decyzję o wycofaniu obsługi 32-bitowej. Okej, wiem, że to wszystko brzmi bardzo groźnie i sami zapewne niewiele z tego rozumiecie, dlatego teraz postaram się wam wszystkim przetłumaczyć, co zostało ogłoszone poprzez właśnie zespół EA na bardziej ludzki język. Także ekipa, która tworzy grę The Sims 4, aby umożliwić jej dalszy rozwój, lepszy rozwój i umożliwić sobie więcej możliwości na rozwój gry, wycofuje wersje systemów, które mają małe możliwości specyfikacyjne. Najczęściej takie systemy są zainstalowane na komputerach starej daty, co może oznaczać, że wiele graczy, którzy mają właśnie starsze komputery, nie będzie miało możliwości grania w rozszerzenia, które wkrótce zostaną dodane do gry The Sims.
Zacznijmy od tego, jak sprawdzić, czy będziemy mogli dalej grać w Simsy na naszym komputerze i ja już Wam to pokazuję. Aby sprawdzić, czy Wasz system jest 32-bitowy lub 64-bitowy, musicie wejść w pliki wasze i po lewej zobaczycie napis ten komputer, a raczej folder ten komputer, na który musicie kliknąć prawym przyciskiem myszy i później kliknąć właściwości. Jak klikniecie właściwości, to w zakładce system macie napis, tutaj macie wyszczególniony typ systemu. Jeżeli macie napisane, że jest to 64-bitowy system operacyjny, to oznacza, że będziecie mogli w dalszej części grać w The Sims 4 i będziecie musieli pobierać wersji The Sims 4 Legacy Edition. Jeżeli macie tutaj 32-bitowy system operacyjny, to niestety okazuje się, że będziecie pokrzywdzeni bardzo, i niestety nie będziecie mogli grać już w przyszłe dodatki, które wyjdą zaraz po właśnie zmianie tego systemu. I tak to wygląda. Jeżeli chodzi o komputery Maci, to powiem Wam o komputerach, które jakby mają już tą technologię Metal i w których będziecie mogli grać, bo wiem, że jest kilka osób, które grają na Macach, więc będą to MacBooki, które zostały wyprodukowane w 2015 roku lub później, MacBooki Airy, które zostały wyprodukowane w 2012 roku lub później, MacBooki Pro, które zostały wyprodukowane w 2012 roku lub później, Maci Mini, które zostały wyprodukowane po 2012 roku, iMaki, które zostały wyprodukowane po 2012 roku, iMaki Pro, wszystkie modele, Maci Pro, które zostały wyprodukowane po 2013 roku i w połowie 2010 roku oraz w połowie 2012 roku. Także tak to wygląda. Napiszcie, jakie macie systemy i jak to wszystko u Was wygląda. Mam nadzieję, że napiszecie i się podzielicie z tym, czy jest dużo osób z 32-bitowymi komputerami i z Macami, które nie będą wspierały już niedługo Simsów. Ale nie przerażajcie się. Zespół The Sims w zamian postanowił wydać specjalną wersję gry dla osób z systemami, które przestaną być wspierane. Będzie to wersja o nazwie Legacy Edition i będziecie mogli grać na tej wersji z wszystkimi dodatkami, które kupiliście do tej pory, oprócz pakietu rozgrywki Strangerville i rozszerzeń, które będą wychodzić w przyszłości. Wersję Legacy Edition będziecie mogli pobrać najprawdopodobniej przez platformę Origin. Do tej wersji niestety, i to jest chyba największy minus, nie będą wychodziły już nowe aktualizacje, czy żadne rozszerzenia, czyli wszystko tak naprawdę, co wydarzy się w czerwcu 2019, tego osoby z 32-bitowym systemem lub z systemem macOS bez nowej technologii zwanej Metal jakby nie dostaną, nie będziecie mogli dostawać nic. Wszystkie funkcje online w The Sims 4 Legacy Edition będą zablokowane i jest to akurat bardzo smutne, ponieważ pamiętam, że w 2014 roku, kiedy The Sims 4 wychodziło, twórcy bardzo szczycili się tym, że w końcu postanowili, żeby Simsy jakby działały dla osób ze słabymi komputerami, starymi komputerami i nagle jakby troszeczkę mam wrażenie, że strzelili im cios w plecy z tego powodu, bo no zmiana systemu z 32-bitowego na 64-bitowy To nie jest łatwa sprawa. Po pierwsze, nie każdy komputer będzie jakby ma taką specyfikację, która jakby uciągnie ten system, tak można to nazwać. I poza tym zmiana systemu i kupno nowego systemu to jest całkiem droga sprawa. Więc jedynym sposobem, żeby temu zapobiec i aby móc grać w dalsze rozszerzenia gry The Sims, to jest zmiana systemu na system 64-bitowy. Ja uważam, że to jest ogromny strzał w kolano, szczególnie właśnie dla graczy z naszego kraju, bo w naszym kraju jest wiele osób, które ma dosyć jeszcze stare komputery. Ja wiele osób sam taki znam. Ja sam mam lepszy komputer tylko z tego powodu, że po prostu nagrywam filmy na YouTube'a, a tak to inny by nie był mi potrzebny. No i po prostu te komputery stare nie będą w stanie sobie poradzić z wymaganiami systemu 64-bitowego. I jest mi strasznie przykro, patrząc na to, że wiele osób kochających Simsy nie będzie miało możliwości grania w kolejne rozszerzenia gry. Przy okazji jej jakby... No ich zarobek będzie mniejszy, bo niektóre osoby już nie będą kupować pewnie dodatków, jeżeli nie będą im działać. Także jest bardzo to smutne, zważając na to, że właśnie jedyną możliwością zmiany tej sytuacji jest zmiana systemu, co jest bardzo kosztowne, lub jeżeli nasz komputer nie pociągnie lepszego systemu, to zmiana naszego sprzętu, czyli komputera, laptopa, bo one mogą przecież nie być zgodne, niekompatybilne z wymaganiami systemów 64-bitowych. Więc no, jest to dosyć smutne i no, według mnie nie wiem, czy to jest dobra decyzja, powiem wam szczerze. Pewnie okaże się po czerwcu 2019, czy przyniosło to jakieś fajne zmiany w Simsach i jakieś fajne nowe rzeczy, nowe możliwości do Simsów i mam nadzieję, że chociaż to odczujemy, bo właśnie to jest ta druga strona medalu, że to raczej przyniesie nowe możliwości po prostu twórcom na tworzenie nowych, innych rzeczy i w kontekście rozbudowania gry to na pewno warto, myślę, poczekać na zmianę tego systemu, na zmianę właśnie tej technologii całej, bo może, nie mówię, że zaowocuje to, ale może to zaowocować to czymś ciekawym. Niemniej jednak mi jest po prostu strasznie przykro z tego powodu, a bardzo prawdopodobne jest to, że no nie ma innego rozwiązania tego problemu niż właśnie zmiana systemu czy zmiana całego sprzętu, co może się wiązać z bardzo dużymi kosztami, a przecież każdy chciałby z Simomaniaków, zapewne wielu z Was by chciało grać jednak w nowe rozszerzenia, bo twórcy nieraz zapowiadali, że The Sims 4 jeszcze będzie długo wspierane i długo będą dochodzić do niego rozszerzenia i aktualizacje. Też ważne są przecież darmowe aktualizacje, ponieważ w tych aktualizacjach też również wychodzą bardzo fajne i ciekawe rzeczy czasem. Także jest to bardzo, bardzo smutne, ale myślę, że to już jest czas na koniec smutków i czas na jedną, co prawda malutką, ale miłą spekulację, bo zauważyłem kilka dosyć ciekawych rzeczy, które obecnie dzieją się w social mediach The Sims, ale najpierw zacznijmy od tego, że serwis Sims Community zauważył, że nadchodzące zmiany w działaniu gry mogą oznaczać to, że zespół The Sims szykuje dla nas rozszerzenie już na czerwiec 2019 rok. To nie pierwszy raz, gdy twórcy The Sims zdecydowali się zmienić działanie gry przed wyjściem ważnego rozszerzenia do gry. Wydarzyło się już tak w grudniu 2015. Aktualizacja działania gry pojawiła się wtedy na 4 dni przed wyjściem dodatku Spotkajmy się. Więc wiele osób z tego powodu spekuluje, że tak może być i tym razem. Ja się zastanawiam, jak wy myślicie, czy też uważacie, że zespół The Sims szykuje dla nas coś dużego? Ja osobiście uważam, że wielkimi krokami nadchodzi do nas pakiet jakiś farmerski, jakieś rośliny, jakaś wieś, coś w tym stylu. Albo dodatek z tego powodu, że dużo ostatnio rzeczy pojawia się związanych z krowokwiatem, z roślinami na social mediach Simsów, dlatego mam wrażenie, że jakiś taki dodatek, wiecie, jakaś farma, jakaś wieś, jakieś krówki, świnki, uprawy, traktory i tak dalej, wiejskie otoczenie. No uważam, że może konie nawet mogłyby dojść w wiejskim otoczeniu. Uważam, że to się by mogło sprawdzić. No, powiem wam szczerze, że sam jestem ciekawy, czy to by wyszło. I mam wrażenie, że właśnie taki dodatek nadchodzi wielkimi krokami. To by było coś, o czym my prosiliśmy w sumie od kilku części już gry, więc wydaje mi się, że to może być to właśnie to. Ale wtedy mi się chciało grać w Simsy, powiem wam szczerze, czekam na taki dodatek, bo jeszcze czegoś takiego nie było. Co prawda w Simsach 3 były jakieś otoczenia takie wiejskie, ale to też nie było to, że no wiecie, po prostu taki pełnoprawnego dodatku, wiecie, wieś, w której dochodziłyby totalnie takie wiejskie rzeczy, które my znamy ze wsi właśnie. Także jestem bardzo, bardzo ciekawy. Mam nadzieję, że takie coś wyjdzie i jestem ciekawy waszej opinii. Napiszcie właśnie, czy co wy sądzicie, że dojdzie w tym czerwcu, bo wydaje mi się właśnie, że czerwiec to jest dobry czas na wyjście dodatku. Myślę, że przez te jeszcze te kilka miesięcy będziemy mieć ciszę, ale jak w czerwcu coś wyjdzie, to będzie to dosyć ostra petarda. Także czekam na wasze opinie w komentarzu pod filmem. Wypowiedzcie się, co sądzicie o zmianach w specyfikacji gry, czy wasz komputer będzie kompatybilny z nową wersją oraz czy myślicie, że po tych zmianach Sims Studio, Studio The Sims zaskoczy nas czymś zupełnie nowym. Napiszcie, dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście wasze źródło informacji, co prawda jest tutaj, że tak powiem, troszeczkę spóźnione, bo informacja już wyszła 13 albo 14 kwietnia, marca, ale ja miałem po prostu dużo pracy w szkole, także wybaczcie mi, ale oczywiście nadrabiam zaległości. Także dziękuję wszystkim za oglądanie, do następnego i cześć wam, do następnego, pa, hej, narka.